Dzisiaj realizujemy projekt finansowany z Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Jest to projekt o nazwie Szkoła Rezyliencji Polonijnej. I jest to projekt skierowany do polskich środowisk z Lwowa, ale też z całej Ukrainy. Przede wszystkim dla wolontariuszy, dla ludzi akcji pomocy zaangażowanych w przeróżne działania pomocowe na całej Ukrainie. I naszym celem jest wsparcie po prostu naszych rodaków, którzy są zaangażowani, którzy na co dzień służą innym. Rezyliencja, czyli odporność, odporność na wszelkie kryzysy i psychiczne, i społeczne, i kulturowe. Jest to takie nowomodne trochę słowo, którego używamy, ale myślę, że ono ma w sobie wielką moc i bardzo nam zależy, żeby pokazać, że Polska pamięta o swoich rodakach tutaj na miejscu i chcemy dać im to takie realne wsparcie. A to wsparcie polega na tym, że przez trzy dni się szkolimy, mamy zajęcia z medycyny taktycznej, z przeróżnych aktywności. Mamy, znajom-, mamy tutaj wykładowców, którzy przyjechali do nas prosto z frontu i pokazują nam, jak zachowywać się w sytuacjach kryzysowych, w sytuacji no, chociażby ataku paniki, w sytuacji zagrożenia. Więc nasz program jest podzielony na takie zajęcia stricte merytoryczne, taktyczne, praktyczne, ale też jest ta druga strona medalu, czyli zajęcia bardziej takie o dobrostanie naszych ludzi, o miękkie działania, żeby troszeczkę się rozerwać, trochę pomyśleć nad sobą, nad swoim stanem emocjonalnym, żeby w ogóle myśleć o sobie, a nie tylko o drugim człowieku. Chcemy pokazać, że myślenie o sobie nie jest egoizmem, że dbanie o siebie w dzisiejszych czasach jest też bardzo ważne, żebyśmy myśleli o sobie, a później o, drugich człowiek, o drugim człowieku, bo to da nam siłę. Jeżeli my będziemy silni, to wtedy będziemy mogli tą siłę przekazywać dalej. W tym roku realizujemy jeszcze projekt z Instytutu Rozwoju Języka Polskiego. Jest to projekt Kawiarenka Językowa. W sumie już od trzech miesięcy odbywają się tutaj zajęcia z języka polskiego w trzech grupach zaawansowania, więc są to regularne spotkania, a oprócz tego realizujemy cykl dziewięciu wydarzeń kulturalnych. Część z nich już się odbyła, mieliśmy spotkania literackie, warsztaty teatralne. Dzisiaj mamy spotkanie literackie z pisarzem ukraińskim, ale świetnie mówiącym w języku polskim, z Andrzejem Lubką.
wokół książki Wojna od tyłów oraz Noc w Stambule. Chcemy też pokazać naszym mieszkańcom Lwowa, że jak uczyć się języka polskiego jako obcego. I tu Andrzej Lubka jest doskonałym przykładem, jak można fantastycznie nauczyć się języka polskiego. Więc to jeszcze czeka nas dzisiaj. Również warsztaty teatralne dla dzieci, młodzieży i dorosłych. Czeka nas jeszcze kurs kreatywnego pisania, więc będziemy mieć spotkanie z poetą polskim, z Rafałem Rutkowskim, który przyjedzie i pokaże nam, jak warto, jak dużą cenność, wartość ma dzisiaj pisanie, chociażby pisanie pamiętników, zapisywanie tego, co, co się dzieje i jakie dawanie takiego świadectwa w formie słowa. I czeka nas oczywiście jeszcze koncert kolęd, spotkanie świąteczne. Chcemy zaprosić organizacje polskie z Lwowa, ale też oczywiście z całej Ukrainy, żeby wspólnie świętować ten świąteczny czas. Oczywiście jesteśmy centrum, które należy do Fundacji Pomoc Polakom na Wschodzie. Jesteśmy wspierani przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych, ale również przez Senat Rzeczpospolitej Polskiej oraz Instytut Rozwoju Języka Polskiego.